No i czego wytrzeszczasz gały, synku?
No, cudaku.
Jest rok dwa tysiące drugi. Benzyna kosztuje trzy dwadzieścia, Ronaldo zachwyca świat nową fryzurą, zaś fani Adama Małysza z wielkim przejęciem obserwują jego lot na turnieju w Zakopanem. Na świecie dochodzi do wielu powrotów. Gandalf wraca do żywych jako Gandalf Biały, konsolowcy wracają do G T A, pecetowcy wracają do Elder Scrollsów,
Quiet. Here comes the guard.
zaś bezimienny niemiecki bohater wraca do życia i na walkę z hordą smoków zostaje wyposażony przez potężnego nekromantę w lagę.
Potrzebuję broni.
Mogę ci dać tylko to, co znajdziesz w mojej wieży.
No dobrze słyszałeś, Xardas jednym zaklęciem przywołał sobie wieżę z kominkiem, biblioteką i innymi takimi wygodami, a na walkę ze smokami wysyła nas z lagą i garścią chwastów.
Fuck.
Jack Dawson jednak przeżył katastrofę Titanica, tyle że przerzucił się na podróże samolotami. Alicja Janosz wygrywa pierwszą edycję Idola. Media wróżą jej wielką karierę. Myslovitz sprzedaje marzenia. Natomiast pracownicy łódzkiego pogotowia też wykazują się smykałką do sprzedaży. Polakom zmieniają się gusta muzyczne, ponieważ zostaje wyemitowany ostatni odcinek Disco Polo Live. Z kolei fani anime otrzymują idealną piosenkę pod wszelkiego rodzaju teledyski.
It starts with one.
Ogólnie działo się bardzo dużo, także bardzo łatwo można było przegapić film Planeta Skarbów. Dokładnie czterdziesta trzecia animacja Disneya nie opowiada losów kolejnej księżniczki. Tym razem Disney jako głównego bohatera przygarnął chłopca, a konkretnie Jima Hawkinsa. Co ciekawe, Jim jest olbrzymem. No dobra, nie jest, ale ma za to olbrzymie problemy z prawem, a konkretnie z przestrzeganiem prawa, głównie przez problemy z figurą ojca. Otóż za dzieciaka jego tatuś wyszedł po kosmiczne mleko i niestety nie wrócił. Czemu po kosmiczne mleko? A bo film zabiera nas do świata będącego połączeniem piratów i kosmosu. Wiem, co powiesz, wiem, co myślisz. Piraci i kosmos? Przecież to brzmi jak kosmiczny pirat, nasza rodzima produkcja. Czemu Disney zerżnął polski pomysł i co ważniejsze, dlaczego Karol Krawczyk, zanim został tramwajarzem, straszył dzieci? No nieważne, ważne, że połączenie robotów, piratów i kosmicznej technologii z pirackimi realiami wyszło bardzo dobrze i co chwilę możemy cieszyć się kreatywnością twórców, jak chociażby widząc robotopolicjantów. Jim jako młodzieniec wychowany bez ojca cierpi na skłonności do adrenaliny, ryzykanctwa oraz buntu, co rusz sprawiając kłopoty biednej matce. Chłopak jest ewidentnie pogubiony, ale i tak go lubisz, bo widać, że pod pozorami niedostępności skrywa jednak dobre serce tętniące potrzebą przygody.
Jim podświadomie chce dorosnąć, znaleźć swoje miejsce i udowodnić całemu światu, a przede wszystkim sobie samemu, że jest coś warty. A ty mu kibicujesz, bo gość jest wiarygodny. I bardzo szybko scenarzyści dają Jimowi ku temu okazję. Nasz bohater wykazuje się empatią, ratuje rozbitka, no prawie że ratuje, przez co wchodzi w posiadanie kosmicznej mapy do wielkiego skarbu oraz wchodzi również w drogę piratom, którzy niszczą rodzimy interes jego matki. Swoją drogą, co za ciul zostawia piękną, pracowitą, kochającą i do tego wierną kobietę z własną tawerną. Wracając do Jima, nie ma wyjścia, trzeba ruszać w drogę w asyście nieco ciapowatego naukowca pod dowództwem hardej pani kapitan.
Ja nie jestem kapitanem. Kapitan jest na rejach.
Tą babeczkę szczerze polubiłem. Więcej fabuły zdradzać nie zamierzam, bo i po co, nie chcę zabierać ci przyjemności z oglądania. Powiem tylko, że Jim w trakcie przygody spotka wiele barwnych postaci. Od złego krabopająka, przez elastycznego moralnie kucharza, aż po słodkiego stworka. Bohaterowie, czy to źli, czy to dobrzy, są ciekawi, wiarygodni i świetnie narysowani. A propos rysowania i technikaliów, Planeta Skarbów wykorzystuje technologię Deep Canvas, znaną z filmu Tarzan. Technologia ta umożliwia stworzenie wirtualnego otoczenia trzy D, na której później możesz nanieść obiekt dwa D, dzięki czemu otrzymujesz niesamowity efekt. W Tarzanie użyli tego przez dziesięć minut, ale w Planecie Skarbów Deep Canvas to niecałe osiemdziesiąt procent filmu. Efekty robią wrażenie, ale trzeba podkreślić, że też sporo kosztowały.
Niech pan się czegoś przytrzyma.
Na szczególną uwagę zasługują dynamiczne sceny akcji, przyjemny humor oraz przemiany bohaterów. Nie bohatera samego, tylko bohaterów. Co ważne, w tym filmie nie tylko Jim przechodzi przemianę. W wielu animacjach istnieje pewien schemat. Bohater cechujący się wewnętrznym konfliktem na skutek wędrówki zyskuje doświadczenie i mądrzeje. Zmienia sposób patrzenia na świat, odkrywa to, czego potrzebuje i tak dalej, i tak dalej. W wielkim skrócie zachodzą w nim pozytywne zmiany, natomiast jego przyboczni dalej są tacy, jacy są, jacy byli. Żebyś wiedział, o co chodzi, tak dla przykładu weźmy Króla Lwa. Simba na przestrzeni całego filmu dorasta do roli władcy, podczas gdy Timon i Pumba dalej są tacy, jacy byli na początku. Często zastanawiałem się, dlaczego postacie drugoplanowe na ogół niby biorą udział w questie, ale nie zbierają expa, nie zmieniają się w ogóle. W Planecie Skarbów wielka przygoda zmienia nie tylko głównego bohatera, ale również jego ekipę, a nawet kogoś jeszcze. Bardzo mi się to podoba, że inne postacie również reagują na fabułę, rozwijają się w jej trakcie. Brawo Disney!
Na koniec chcę pochwalić jeszcze ścieżkę dźwiękową, muzykę oraz kapitalny dubbing. Pan Janusz Gajos dowozi i to kompletnie dowozi. Natomiast pan Krzysztof Dębski, co mnie zdziwiło, w swojej karierze wystąpił tylko w jednym filmie jako Jim Hawkins. No szkoda. Jeśli jeszcze nie oglądałeś Planety Skarbów, gorąco cię zachęcam. Zastanawiałem się, dlaczego tak dobra animacja posiada tak małą rozpoznawalność. Sprawdziłem, na kiedy mądry Disney ustawił datę premiery, no i wszystko jasne. Konkurowanie z Harrym Potterem jako nowy film nie mogło się udać.